Moi drodzy, słuchajcie audycji Odcinek Specjalny, a my mamy już telefoniczne połączenie z Mariuszem Stecem. Cześć Mariusz.
Cześć, witam wszystkich.
Powiem ci, że to już jest taka tradycja w audycji Odcinek Specjalny, przynajmniej od kilku lat, że um, zbliża się pierwsza runda rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski i tak to się składa przez ostatnie lata, że jest to rajd Świdnicki Krause, a w przeszłości rajd Elmot. No i rozmawiamy, bo ty kochasz ten rajd, prawda?
No pewnie, to bardzo fajny rajd. Klasyk taki, rajdowych stron Mistrzostw Polski. Fajne odcinki, fajna atmosfera. Bardzo szybki przede wszystkim rajd, w palerze drzew. Więc no, myślę, że każdy lubi ten rajd, bo to taki fajny sprinterski rajd. Wszyscy go bardzo dobrze znają od tylu lat, więc, więc naprawdę bardzo szybko tam się przemieszczamy.
I powiem ci tak, jak zaświeciło słońce, to sobie pomyślałem, że, że nadchodzi ten czas, że, że trzeba do ciebie zadzwonić. U ciebie też jest słońce, powiedz?
No słuchajcie, co u nas słychać? U nas słychać tak, że mam bardzo dużo proto, e, pracy z samochodami proto. E, I cóż, będziemy w tym roku wynajmować na pewno jeden samochód, a może dwa do Mistrzostw Polski.
Mhm.
E, z ciekawostek jest dzisiaj właśnie jest mój tata w Kenii e, z serwisem, tam też obsługują jeden samochód, który żeśmy niedawno wysłali, wysłali, może poleciał bardziej, bo był transportowany samolotem w tamte okolice, więc no nie ukrywam, że nie sądziliśmy takiego jakby spraw, że tak będą takie wydarzenia, że będziemy mieli tyle pracy, tyle klient, tylu klientów i tyle osób nam zaufa, że, że to jest tak naprawdę sprawdzona yy, jakby konstrukcja.
Mhm. No Proto to był taki strzał w dziesiątkę, prawda?
I
Po tym jak, jak wydawało się, że Mitsubishi, no ta era Mitsubishi odchodzi i te samochody stają się no, coraz mniej popularne, na wstrzeliliście się w Proto, myślę, idealnie, po prostu idealnie.
tak, no, klasa Open N w Polsce jest od dwóch lat. Pierwszy tytuł, wiadomo, zrobił Brian. W ubiegłym roku udało nam się dokonać tego jako mi z Jackiem, więc jakby dwa tytuły pod rząd zostały, że tak powiem, w Urzędowie. W tym roku mamy taką nadzieję, że Hubert Maj, który będzie jechał moim samochodem, obroni tego, obroni ten prymat.
Mhm.
No i cóż, no i nie ukrywam, że w tym momencie idziemy na Wieliczkę, czyli na memoriał Kulika i Bublewicza. Kolega Mateusz Lisowski bierze od nas samochód na ten memoriał, będzie jechał z pierwszym numerem. Cztery nadwozia nasze jadą w tym memoriale. Więc no, sami widzicie, że nasze samochody jeżdżą, wygrywają. Coraz więcej ich się pojawia, na przede wszystkim, co nas bardzo cieszy, na polskich odcinkach.
Mhm.
No i jakby no robimy to, co lubimy, prawda, bo jesteśmy przy rajdach, przy wyścigach, przy zawodach w Bednarach, więc naprawdę co tydzień gdzieś tam jeździmy, jedziemy i coś tam po prostu czy wynajmujemy, czy obsługujemy te swoje u siebie wyprodukowane samochody.
Powiedz, Mariusz, czy wystartujesz w rajdzie świdnickim, czy ten rajd odpuszczasz?
E, niestety nie wystartujemy w rajdzie świdnickim, bo tak jak na początku naszej rozmowy powiedziałem, że moim samochodem będzie jeździł Hubert Maj.
Mhm. Mhm.
E, w tym roku wystartuję tylko w jednym rajdzie, rajdzie nadwiślańskim, e, z powodu takiego, że jest brak czasu, żeby się porządnie przygotować do rajdu, a, a chciałbym może w przyszłym roku wrócić tak na taki prawdziwy sezon, żebym miał przed każdym rajdem ten chociaż tydzień czasu, żeby się przygotować, potrenować, bo uważam, że mimo to, że siedzę, siedzę w Fordzie od dwóch lat, to nie doszedłem do siedemdziesięciu procent, żeby go wykorzystać, prawda?
Mhm. Na przygotowanie się. Mhm. Mhm.
Więc jest niesamowity y, możliwość tego samochodu, ale tak jak mówię, trzeba więcej trochę do tego czasu poświęcić. A druga sprawa też chcemy bardziej rozwinąć firmę, y, bo całe życie się nie możemy zajmować y, moimi startami, bo się okazuje, że wszyscy chcą jeździć tymi samochodami i cały czas telefony dzwonią, maile przychodzą, więc a uważamy, że rynek na proto w Polsce jest bardzo duży w różnych imprezach i w rajdach, i wyścigach górskich, w zawodach tylko takich jak Bednary, że tych samochodów możemy bardzo dużo obsługiwać, bardzo dużo budować. Chcemy tą lukę, że tak powiem, w Polsce w tym roku wypełnić, żeby ta nasza firma te wszystkie cykle opanowała.
No, działa to, powiem ci, bardzo ciekawie, ale powiedz, czy e, planujesz oprócz rajdu nadwiślańskiego inne starty, na przykład w górskich samochodowych mistrzostwach Polski, bo takie również, no, pewne informacje krążyły, tak, tak możemy powiedzieć, na rynku.
Chodzą, są to informacje takie, że jest taki plan, ale czy to się uda nam zrobić w tym roku, to ciężko jest powiedzieć, bo no nie sądziliśmy, że, że po prostu też nigdy u nas nie było tak, żeśmy się po prostu ktoś czekał na samochód.
Mhm.
Zawsze było to robione na bieżąco i, i no nie wyrabiamy się w terminach. A każde moje zawody to jest tydzień, półtora wyjęte z firmy i się nie, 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 nie robimy tego, co powinniśmy robić, prawda?
Mhm. No tak, a mówiłeś o rozwoju firmy, mówiłeś o tym, aby, aby wszystko mogło, no, mogło w przyszłości przynieść coś takiego, żebyś miał, no, mniej zabiegany czas na przykład.
A, a też tata ma swój już dokładnie, więc naprawdę uważamy i postawiliśmy wszystko na to, żeby te samochody po prostu wyglądały, jeździły tak jak jeżdżą, dojeżdżały do mety, stuprocentowo śmiało miały osiągania met, żeby każdy był zadowolony i żeby te tytuły dalej zostawały w naszych po prostu rękach.
Pytanie od słuchaczy, Mariusz, czy łatwo jest w tej chwili do takiego samochodu proto znaleźć silnik i znaleźć układ napędowy, na przykład z Mitsubishi Lancera? Na czym bazujecie?
Bazujemy przede wszystkim na bazie Lancera Evo dziesięć.
Mhm.
Na dzień dzisiejszy nie ma z tym problemów, bo jeszcze mamy czy Japonię, czy Amerykę, te samochody do nas wchodzą i na razie no nie mamy z tym problemu, ale na pewno przyjdzie taki moment, że, że będzie problem z częściami. No ale skoro mój tata stworzył takie nadwozie, to i myślę, że stworzy silnik, no bo to jeszcze to, tego, tego nie zrobił w swoim życiu, więc myślę, że to będzie wszystko przed nim jest.
No, wszystko, wszystko przed wami.
Tak, dokładnie.
Wszystko przed wami, tak. Myślę, że jest na to szansa i trzymam kciuki, bo, bo to by fajne było dla naszego kraju, dla was, dla waszej rodziny, ale także dla naszego kraju. Stworzenie nowyczynowego silnika, takiego silnika, który można wykorzystać i który pasowałby odpowiednio do przepisów, no to byłoby coś.
No, słuchajcie, no trzy lata temu nikt z nas nie marzył o tym, co się dzieje w tym momencie. To w ogóle pomysł na Proto powstał, bo chcieliśmy mieć taki samochód z takim bodykitem i to miał być samochód dla mnie, stricte pod wyścigi górskie i tak dalej, i tak dalej. W ogóle to, co się dzieje teraz, to nie było w ogóle brane pod uwagę.
To pamiętam, chyba Michał Sołowo was zainspirował, prawda, i jego piękny samochód stojący e, u was w warsztacie. Dało się skopiować te, ten wygląd samochodu, dało się no, zrobić wspaniałe, wspaniałe ustawienie tego auta. E, samochód, który dobrze i jedzie, i dobrze wygląda.
Dokładnie tak, więc, więc tak jak mówię, wszystko się poukładało no lepiej niż na pewno tata przede wszystkim chciał.
Mhm.
No i cóż, no musimy teraz jeszcze bardziej zacisnąć rączki do pracy, wszystkie te samochody, żeby wyjechały, które są pozamawiane i no i co, pewnie będziemy się słyszeć w przyszłym roku i ten, i, i zobaczymy, jakie są plany na następny rok, no bo to mówię, u nas się strasznie wszystko zaczęło od tego roku zmieniać, po tych wszystkich sukcesach każdy patrzy, i które samochody dojeżdżają do mety, na których miejscach są w generalce i tak dalej, i tak dalej, prawda?
No i mocno, mocno napędził też, też tę koniunkturę Brian Bouffier, który no, pokazał, że tym samochodem można wygrywać. I powiedz, czy, czy nie zamarzyłoby się wam to, aby Brian Bouffier ponownie wystartował w Mistrzostwach Polski, no i żeby, no żeby pokazał, jak po tych dwóch latach to Proto się rozwinęło.
Na pewno był to fajny pomysł, tylko pamiętajmy, że Proto to nie jest samochód zrobiony pod Briana Bouffiera, tak?
Mhm.
To jest samochód, który dla ludzi, dla nas, którzy mają mniejsze budżety, a chcą pojeździć czymś szybszym od samochodu przednio-napędowego, a tańszym od R pięć, prawda? I taki był zamiar.
Mhm.
A taki zawodnik troszkę jakby niszczy, jakby, no bo umiejętnościowo jest człowiekiem z innej planety. No nie ma dzisiaj takiego drugiego kierowcy, przynajmniej ja nie znam, który by tym samochodem potrafił tak szybko jeździć jak on.
Z pełnym oczywiście szacunkiem do siebie i do innych zawodników, prawda? To jest
No, kierowca, który, który ma masę kilometrów nawiniętych, no ale masę kilometrów, powiedziałbym, rozwojowych, prawda?
oczywiście.
To jest jeszcze chyba jeszcze ważniejsze, ponieważ on tworzył konstrukcję na przykład Peugeota dwieście siedem Super dwa tysiące, dużo testował ten samochód, no i to jak finalnie ten samochód wyglądał na rynku dla, dla klientów, tak to nazwijmy, no to też zasługa Briana.
Dokładnie. Żaden samochód na dzień dzisiejszy jakby y, firmowany nazwą Proto, y, no nikt z fabryki nie, nie prowadził jakby jego rozwijania. A tutaj jakby tata z wujkiem, ze Zbyszkiem y, połączyli siły. Y, tego był oczywiście potrzebny Brian, bo bez niego no nie udałoby się to, nie ma co się czarować, bo ja też nie jestem takim zawodnikiem doświadczonym i nie jeździłem nigdy w samochodach fabrycznych i nie byłem przy rozwijaniu chociażby Peugeota dwa tysiące czy innych samochodów, w których on uczestniczył, prawda?
Mhm.
Więc to był ruch zrobiony mega kosmiczny, tak? Że dzisiaj no życzę wszystkim powodzenia, tak powiem. Jeżeli ktoś sobie wymyślił, że sobie stworzy samochód Proto u siebie w firmie i będzie nim szybko zjeżdżał w kamionki w dół, to się nie uda.
To się nie uda, to się nie uda i to nie jest takie proste.
Bo nie jest proste, nam też się wydawało, że to jest troszkę prościejsze, ale te trzy lata spędzone przy tych samochodach naprawdę mi i w firmie, chłopakom, tacie otworzyły oczy, co można stworzyć i jak może być to precyzyjne urządzenie do szybkiego przemieszczania po odcinkach.
Mhm. A powiedz, Mariusz, czy dużo, czy duże jest zainteresowanie um, samochodami cywilnymi? Nie chcę startować w rajdach, ale kupuję sobie takie proto cywilnie i jeżdżę tym proto po drogach. Czy duże jest zainteresowanie od tego typu klientów?
Teraz ciekawostek robimy trzy takie samochody na co dzień.
Mhm.
Więc to też jest jakiś taki rynek, ale nas bardziej interesuje wygrywanie tym samochodem, żeby, żeby chociażby tak jak jest, mamy sytuację z Hubertem Majem i podstawiamy mój samochód w mojej specyfikacji, w której jeździłem, w którym wszystko było, tak?
Mhm.
I chcemy z nim i nie boimy się z nim wyzwań, żeby, żeby zawalczyć o mistrza Polski.
A to też kierowca, który lubi jeździć widowiskowo, więc myślę, że będzie ciekawie.
Tak, dogadujemy się bardzo dobrze.
<laughs> Tak, myślę, że macie tutaj podobny styl jazdy, powiem ci, taki wyczuwalny, więc myślę, że nie, dziw, nie dziwię się, że trafił do was, tak?
Tak, tak, więc, więc no dzisiaj akurat też ma Hubert, bo dzisiaj jest też taki szalony dzień, bo dzisiaj ma Hubert prezentację tego samochodu w Lublinie. My teraz jesteśmy w drodze na Wieliczkę, bo wczoraj byliśmy na testach w Bednarach z Mateuszem Lisowskim, więc no mamy, mamy naprawdę, mamy co robić. Całą zimę żeśmy spędzili na jeziorze, więc naprawdę jest, jest ciekawie, a dzięki temu też bardzo dużo siedzę za kierownicą, więc to też dla mnie jest dobre.
No i otoczenie bardzo szybkich zawodników, utalentowanych zawodników. Czy szykujecie jakieś nowości? Czy, czy w tej budzie samochód na razie powstaje, czy szykujecie jakieś nowości? Na przykład samochód Proto w wyglądzie no, innym niż Ford?
Bardzo to jest skomplikowane i ciężkie pytanie w tym momencie, na, żeby na nie odpowiedzieć, bo żeby doprowadzić Forda nie wyglądem, bo wygląd to każdy potrafi tam mniej więcej ten bodykit przykleić, żeby on tam sobie stał, prawda?
Mhm. Mhm.
Ale reszta, nadkola, aerodynamika, amortyzatory, belki, przeniesienie w odpowiednie miejsce silnika, wału i tak dalej, i tak dalej, zbiornika, to nagromadziło tyle podpunktów, że żeby dzisiaj wyjechać tak sprawdzoną konstrukcją, jaką jest nasza kochana Fiesta Proto, to jest kolejne znowu myślę, że dwa lata.
Kolejne dwa lata, ale myślę, że jeżeli chodzi o niespodzianki, to zaskakujecie i obyście, Mariusz, zaskakiwali jako...
No mamy jedną niespodziankę, która wyjedzie niedługo, ale nie chcę, bo bardzo klient o to prosił, żeby nie mówić o tym projekcie, ale jest to trochę cofnięcie się z samochodem w dawne czasy W R C, więc myślę, że niedługo ten samochodzik wyjedzie, to na pewno będziecie go już widzieć u nas na Facebooku i tak dalej, ale to
Mhm. Mhm. To ile, ile będziemy musieli czekać, jak uważasz? Ile tygodni?
myślę, że już niedługo.
Niedługo, niedługo, <laughs> niedługo.
Niedługo, tak.
Dobrze, Mariusz. Mariusz, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w Świdnicy i będziemy mieli okazję do, do rozmowy.
No pewnie będziemy, będziemy, no jak w Świdnicy nie być, to wiesz, to, to nie da rady, to pewnie na rynku nie być, na lodach, to nie ma takiej opcji.
No jak? No nie możesz, nie możecie zabraknąć Świdnicy. Nie da rady, słuchaj.
No.
Mariusz, to rajd nie wystartuje bez ciebie, powiem ci, wiesz?
Dokładnie. Będziemy na pewno, będziemy kibicować innym zawodnikom i to, pozdrawiam wszystkich kibiców, no i co, widzimy się w Świdnicy i i oby była taka piękna pogoda i dzisiaj.
Dokładnie. Oby, oby właśnie taka pogoda była. Dziękuję ci, Mariusz, za rozmowę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję.
Dzięki, cześć.
Do widzenia, hej, cześć.